Chciałem o jednej rzeczy wspomnieć, ponieważ idąc tutaj do lasu, no, napotkałem trzy osoby, które zbierały grzyby, w tym była to nastoletnia dziewczynka, która chodziła z nożem w ręku i szukała grzybów. Więc ludzie proszą się o nieszczęście. Nie znają podstaw generalnie posługiwania się ostrymi narzędziami. I co jest zaskakujące, to że w pobliżu prawdopodobnie to był jej dziadek i jej ojciec, więc dziwna rzecz, że ludzie zdobywają się na taką niekonsekwencję w używaniu tych ostrych narzędzi. Przecież jeżeli ktoś nie operuje tym nożem w danej sytuacji, to wiadomo, że musi go odłożyć na miejsce. Trzeba na to zwrócić uwagę, że tutaj jest teren dosyć taki ukształtowany w sposób taki nieregularny i mamy na tej ściółce mnóstwo przeszkód. Są gałęzie, są pniaki, są wystające jakieś fragmenty kamieni, więc łatwo się pośliznąć i po prostu przebić sobie wnętrzności tym nożem. Tym bardziej, jeżeli on ma czubek, więc nie wiem, jeżeli ktoś daje dziecku, no bo tak to trzeba nazwać, jakieś ostre narzędzie, w tym wypadku nóż, no to przede wszystkim trzeba mu <laughs> kupić taki, który ma chociażby zaokrąglony czubek, albo nauczyć go sposobu przenoszenia tego. Wiadomo, jeżeli nóż nie jest używany, więc powinien on wylądować w pochwie, albo jest inny sposób, jeżeli jest często używany, a jest to nożyk lekki, no to dobrze mieć tą pochwę zawieszoną na szyi, wtedy go zawsze mamy pod ręką, a nie skazujemy się na jakieś niebezpieczeństwo i nie szukamy sobie jakiegoś nieszczęścia. A tutaj wygląda na to, że ludzie sami się proszą o jakieś nieszczęście, tym bardziej, że no, teren nieraz jest oddalony od tych głównych traktów i dotarcie nawet z pomocą do takiej osoby no, zajmie Czasem kilka godzin, a co najmniej kilkadziesiąt minut, więc to naprawdę może się skończyć tragicznie. Więc ja nie wiem, czy ludzie mają jakikolwiek jeszcze rozsądek i jakiekolwiek poczucie bezpieczeństwa, jeżeli tak postępują. Także ja przestrzegam przed takim podejściem do tej sytuacji, zwłaszcza jeżeli mamy pod opieką niepełnoletnie dzieci albo nawet młodzież, czy nawet dorośli, jeżeli są, więc trzeba na to zwrócić uwagę, żeby zachować chociaż to minimum bezpieczeństwa. Zawsze jest niebezpieczeństwo skaleczenia się nożem, natomiast niektórzy robią wszystko, żeby się coś wydarzyło. Powiem tak, ja nigdy się jeszcze nie skaleczyłem nożem w lesie, więc ponieważ no, z prostej przyczyny przestrzegam podstawowych zasad i to mnie chroni przed takimi nieszczęściami, ponieważ wiem, że jeżeli jestem sam, właściwie moje szanse na wyjście cało są bardzo małe, więc jeżeli sobie bym uszkodził jakąś tętnicę albo przebił wnętrzności, no to praktycznie skończę w tym lesie. No <laughs> więc zdrowy rozsądek powinien podpowiadać pewne reguły podejścia do tej kategorii narzędzi, które używamy, które powinniśmy mieć w niektórych sytuacjach. Nigdy nie chodzi się z nożem w ręce po jakichś krzakach, ponieważ łatwo się jest potknąć, łatwo się jest przewrócić i można sobie przebić wnętrzności albo dosyć poważnie się zranić. No i tutaj ta nieodpowiedzialność jest naprawdę zdumiewająca, w jaki sposób nie tylko młodzi, ale zwłaszcza też ludzie starsi nie biorą pod uwagę tego, że może się coś wydarzyć nieprzewidzianego i proszą się niejako o kłopoty, problemy. Więc naprawdę trzeba mieć troszeczkę w głowie poukładane i trzeba mieć jakieś rozeznanie. Jeżeli ktoś już chodzi z tym nożem, no to niech go sobie włoży do pochwy, niech go w jakiś sposób bezpiecznie przenosi, a nie porusza się z nożem po terenie bardzo zróżnicowanym i bardzo niebezpiecznym, gdzie łatwo jest o jakieś potknięcia, zahaczenia, o jakiś korzeń, kamień, wywrócenia się, no i zadania sobie poważnych ran. Jeżeli ktoś naprawdę potrzebuje tego noża i dosyć często chce go używać, tak jak grzybiarze, więc albo niech się zaopatrzy w nóż składany, albo po prostu powiesi sobie jakiś lekki nożyk na szyi. Wtedy łatwo po niego sięgnie, łatwo wyjmie, będzie mógł dokonać tych czynności, które będą w danej sytuacji wskazane, no i łatwo go schowa, a nie będzie się bezmyślnie narażał na jakieś nawet tragedie, więc może dojść do naprawdę tragicznych wypadków i to wszystko będzie Efektem tego, że ludzie są bezmyślni. Jeżeli osoby, które poruszają się w takim terenie trudnym, zwłaszcza są sami, więc rozsądek im podpowiada, że muszą dbać o to bezpieczeństwo, ponieważ nikt nie przyjdzie im na ratunek, a nawet jeżeli by przyszedł, to będzie to ratunek spóźniony. Tutaj natomiast jeżeli się ludzie poruszają w większej grupie, więc łatwiej jest o tą bezmyślność i dziwię się naprawdę ludziom w pewnym wieku, że nie zwracają na to uwagi, że nie dosyć kategorycznie nawet nie wymuszają na tych dzieciach, którzy nie mają takiego rozeznania, nie wymuszają pewnych zachowań, które są podstawą bezpieczeństwa właśnie w lesie.